Cześć, witam was wszystkich dzisiaj bardzo serdecznie po sześciomiesięcznej przerwie, jaka miała miejsce na moim kanale. Wracam do was w dwóch sprawach tak naprawdę. Mianowicie pierwsza sprawa to chciałbym wrócić ponownie do nagrywania jakichś regularnych filmików. Chciałbym was zapytać, czy chcielibyście może filmiki z takie urywki z mojej pracy, mianowicie tego, co aktualnie robię, czyli takie typowo technologiczne sprawy. Lub też jeżeli chcecie, to możemy wrócić tutaj do e, nagrywania jakichś gier, więc jeżeli macie jakąś chęć e, na jakąś grę, w którą mógłbym zagrać i wam nagrać jakiś let's play, pogadać trochę z wami, no to jak najbardziej piszcie swoje propozycje w komentarzach. E, I kolejną rzeczą, w jakiej, z jaką do was przychodzę, to jest inauguracja trzystu czterech subskrypcji, jakie wbiły na moim kanale. I z okazji tego tutaj, że tak to powiem, dla mnie osiągnięcia, postanowiłem ogłosić konkurs, w którym do wygrania będzie case na iPhone'a X, ukośnik X S-a, wraz z ochroną ekranu oraz skinem Grey Carbon. To jest jedna z nagród. I druga z nagród to jest także grip do iPhone'a X i X S-a, grip oraz skin Grey Carbon. I aby to wygrać, to jedyne co musicie zrobić to jest tak, przede wszystkim zasubskrybować kanał, jeżeli jesteście nowi, polajkować wideo oraz w komentarzu napisać, e, dlaczego to wy powinniście wygrać to etui. No i oczywiście udostępnić ten film dalej, aby więcej osób mogło wziąć udział w konkursie, aby było jeszcze ciekawiej. E, więc tak, y, jeżeli chodzi o konkurs, to będzie on trwał sobie do końca września i na koniec września zrobimy kolejny film, w którym będzie rozlosowanie tych tutaj nagród, które przedstawiłem na aktualnym filmie. E, I tak, y, osoba, która będzie miała najciekawszą odpowiedź, dlaczego to właśnie ona musi wygrać tego, ten zestaw albo ten, to etui, wygra tutaj po prostu jedną z tych nagród. Dwie najlepsze odpowiedzi będą, że tak to powiem, <clears throat> będą, dostaną nagrody. A na trzecie miejsce to jeszcze wymyślę, jaką nagrodę zrobić, aczkolwiek o niej jeszcze nic nie powiem, ponieważ, że tak to powiem, czekam na realizację zamówienia na tą rzecz, więc aktualnie nic więcej nie powiem. Więc tak, moim zdaniem nagrody są naprawdę fajne. Sam osobiście używam dbranda Gripa na swojego Note'a dziewięć. Jestem z niego bardzo zadowolony. Więc tak, konkurs, tak jak już wspomniałem wcześniej, trwa do trzydziestego pierwszego września i po trzydziestym pierwszego września nagrywamy filmik, w którym będziemy robić tutaj losowanie. Na pewno będzie to live i będziemy czytać tutaj, że tak to powiem, będziemy czytać komentarze wszystkie, które żeście tutaj zamieścili pod tym filmem.
Oraz zadecydujemy tak naprawdę, który komentarz jest według Was najfajniejszy. Więc według mnie to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik po tak długiej przerwie. Czekam na Wasze odpowiedzi na ten konkurs. No i wydaje mi się, że ktoś za niedługo stanie się szczęśliwym właścicielem case'a do iPhone'a Xa albo do iPhone'a X S-a. Tak naprawdę tutaj nie sugerujcie się tym, że tu piszę iPhone X albo X S, ponieważ one, jak widzicie, one są takie same. Tylko tutaj po prostu jest jeszcze doznaczony Prism, ale tak naprawdę te telefony są takie same wymiarowo i <laughs> wyglądem. Różnią się tylko tym tak naprawdę, co tam e, jest <laughs> zapisane, czyli to jest e, X, a to jest X S. A jeszcze w roli ścisłości miałem wam pokazać, e, co tak naprawdę daje nam tutaj ten Dbrand Prism, więc e, już wam pokazuję, co on tak naprawdę daje. A mianowicie wygląda to tak. Co możecie zrobić z tym telefonem? Posiadającym oczywiście ten. Osobiście nie testowałbym tego, no według mnie firma takie rzeczy już pokazuje, że jest według mnie pewna tego, co tak naprawdę sprzedaje ludziom. E, więc jak widzicie, no gruba jest ta folia na wyświetlaczu. A widzicie, po jej zdjęciu niby możemy zniszczyć sobie telefon. E, więc wiecie, jeżeli dostaniecie Dbrand Prisma oraz Dbrand Gripa, no to wasz telefon teoretycznie powinien być dobrze zabezpieczony. A więc tak, moim zdaniem to byłoby na tyle na ten odcinek. I jak już wspomniałem wcześniej, lajkujcie wideo, subskrybujcie kanał i udostępniajcie to dalej, aby więcej osób mogło brać udział w naszej zabawie. A więc ja się z wami w dniu dzisiejszym żegnam i cześć i do usłyszenia.